Cześć, w tym wideo pokażę Wam, jak zrobić lupę do zdjęć. Zaczynajmy. Zapewne na wielu sklepach internetowych spotkaliście się z sytuacją, gdzie po najechaniu na zdjęcie otwiera się Wam jego przybliżony podgląd. W tym materiale pokażę Wam, jak w prosty sposób zaimplementować taką funkcjonalność. Zacznijmy od stworzenia diva o klasie Photo. Reprezentować on będzie nasze zdjęcie, które będziemy mogli przybliżyć. Wewnątrz niego dynamicznie przy pomocy JavaScriptu będziemy tworzyli diva o klasie Magnifier, który będzie symbolizował nam właśnie lupę. No i obok samego diva o klasie Photo utworzymy sobie nasze przybliżone zdjęcie. Więc tak będzie wyglądał markup. Część jego będziemy tworzyli dynamicznie, więc nadajmy podstawowe stylowanie temu naszemu markupowi. Nasz div o klasie Photo będzie miał szerokość czterystu pikseli oraz wysokość czterystu pikseli. Ustawimy mu background image na taki, jaki chcielibyśmy, aby nasze zdjęcie posiadało, photo J P G, oraz ustawimy background size na czterysta pikseli. Wypozycjonujemy go relatywnie, bo to się nam przyda do naszej lupy i ostylujmy naszego magnifier, czyli tak naprawdę tą naszą lupę. Mm, Ustawimy, żeby miała ona połowę wysokości rodzica, ustawimy to już w pikselach, niech będzie. Border ustawimy na jeden piksel o kolorze srebrnym. Wypozycjonujemy to absolutnie względem rodzica. Ustawimy początkową pozycję na lewy górny róg. Box sizing ustawimy na border box, tak aby ten border był wliczony w tą szerokość dwustu pikseli i wysokość. Możemy nadać analogiczny kolor C dziewięć, C dziewięć, C dziewięć jako tło i zmniejszymy mu trochę opacity, powiedzmy na połowę. Ten element będzie nam się przesuwał w momencie, kiedy będziemy przesuwali myszkę i tak naprawdę kiedy wyjedziemy myszką poza obszar tego zdjęcia, to on nie będzie widoczny. Ostylujmy jeszcze nasze przybliżone zdjęcie. Również ustawimy mu szerokość na taką samą jak naszemu głównemu zdjęciu, czyli czterysta pikseli. Background image również taki sam. Natomiast background size ustawimy na osiemset pikseli i cała mechanika tego przykładu będzie polegała na tym, że będziemy przesuwać background position w momencie, gdy będziemy ruszali myszką na naszym głównym elemencie photo. Ustawimy jeszcze sobie background repeat na no repeat i możemy przejść tak naprawdę do pisania logiki naszego programu. Więc na początku pobierzemy sobie to nasze photo, document query selector photo. Następnie potrzebowalibyśmy zmiennych, w których przechowamy nasze elementy magnifier. Możemy je ustawić domyślnie na null. No i nasze przybliżone zdjęcie, czyli zoom, również na null. Jak już powiedzieliśmy, chcielibyśmy, aby ten magnifier był tworzony w momencie, kiedy wjedziemy myszką na nasze zdjęcie, więc stwórzmy sobie funkcję create magnifier i wewnątrz niej będziemy tworzyli sobie magl, to jest document create element div. Nadamy mu klasę magnifier i ustawimy, że nasza globalna zmienna mag będzie równa temu magl. Dodamy sobie jeszcze do naszego photo ten element. Analogicznie powinniśmy stworzyć sobie zmienną usuwającą ten element, czyli remove magnifier i będziemy usuwali z naszego photo remove child ten nasz mag element. Możemy jeszcze sobie to uwarunkować, że jeżeli mag, to usuńmy oczywiście mag, nie mag element. Ponieważ to była zmienna lokalna, dostępna jedynie w create magnifier. Więc mając te dwie zmienne, możemy tak naprawdę przypisać sobie już zdarzenia do naszego photo. Add event listener. I chcielibyśmy, że w momencie, kiedy wjedziemy myszką na nasze photo, to chcielibyśmy, aby wywołała się funkcja create magnifier. Analogicznie na mouse leave wywoła nam się remove magnifier. Mouse enter i mouse leave zostanie wywołane tylko jeden raz w momencie wjechania na obszar zdjęcia bądź jego opuszczenia. Usuńmy sobie tego diva i zobaczmy, czy nasz przykład działa. No działa. Jak widzimy, dopóki myszka nie znajduje się na obszarze photo, to tego elementu magnifier nie ma, natomiast po najechaniu myszką on się tutaj pojawia. Poprawmy tylko tutaj wcięcia w naszym markupie i przejdźmy do dalszej części przykładu. Chcielibyśmy, aby po najechaniu myszką, w momencie kiedy ruszamy tak naprawdę myszką po naszym zdjęciu, to żeby ten magnifier podążał za tą myszką. Więc stwórzmy sobie zmienną on mouse move, to będzie funkcja i przypiszmy ją do zdarzenia photo mouse move. On mouse move. Oczywiście te funkcje też możemy sobie przenieść do analogicznych funkcji o nazwach on mouse enter oraz on mouse leave remove magnifier i wpisujemy on mouse enter, on mouse leave. Dzięki temu, gdybyśmy chcieli, aby więcej zdarzeń czy więcej funkcji wywoływało się w momencie tego konkretnego zdarzenia, to będziemy mogli po prostu dopisać je do odpowiednich funkcji onMouseLeave czy onMouseEnter. Więc jak chcemy tak naprawdę przesuwać tego naszego diva magnifier? Będziemy robili to na podobnej zasadzie, co w naszym materiale Sticky Notes. Adnotacja powinna Wam wyskoczyć w prawym górnym rogu ekranu, więc jeśli chcielibyście wiedzieć dokładnie i szczegółowo, jak działa fragment kodu, który za chwilę napiszemy, możecie obejrzeć tamto wideo. Na początku pobierzemy sobie bounding naszego zdjęcia. To będzie po prostu za pomocą thisa get bounding client rect. Następnie dodamy sobie tutaj obiekt zdarzenia jako parametr i zdefiniujemy zmienne xy, gdzie x będzie równe event client x, odjąć właśnie photobounding left, czyli tak naprawdę pozycję od lewej strony naszego zdjęcia. Obliczamy w tym momencie relatywną pozycję myszki względem naszego photo. Analogicznie otworzymy sobie zmienną y, event client y minus photo bounding top. Zapiszemy sobie również photo size. Wykorzystamy do tego window get computed style i podamy jako parametr właśnie nasze photo. Tak naprawdę moglibyśmy tutaj też wykorzystać naszą zmienną photo. Odwołamy się do parametru height i to nam zwróci sumaryczną wartość faktyczną w przeglądarce tego elementu, jaką on ma wysokość. Natomiast będzie to wartość w pikselach, dlatego wykorzystamy sobie do tego parseInt, aby przekonwertować sobie to na inta, na liczbę całkowitą. Analogicznie pobierzemy sobie mag size, mag. Tak naprawdę moglibyśmy tutaj dać warunek, aby sprawdzać, czy ten mag na pewno istnieje. Natomiast zdarzenie mouse enter wywoła się pierwsze niż mouse move, więc w sumie moglibyśmy to pominąć.
Sam element magnifier będziemy przesuwali za pomocą translate'ów, więc stworzymy sobie transform C S S values i chcielibyśmy, aby w osi Y nasz div został przesunięty w momencie ruszenia myszką o wartość X. Oczywiście będziemy musieli jeszcze parę rzeczy tutaj ustawić. No i aby w osi Y przesunęło się o wartość Y pikseli. To będziemy przypisywali do naszego mag. Ustawiali transform na właśnie transform C S S values. No i jak widzimy, nasz magnifier ma swoją pozycję startową w tamtym miejscu, gdzie mamy kursor. My docelowo chcielibyśmy, aby ten kursor znajdował się możliwie jak najbardziej na środku tej lupy, więc musimy zrobić troszkę obliczeń. Jako że znamy szerokość i wysokość naszego obiektu magnifier, zakładamy oczywiście, że one są równe, mm, możemy tą naszą wartość X Y pomniejszyć o połowę właśnie wielkości tego elementu. Dzięki temu pozycja naszego obiektu w momencie przesuwania myszką będzie na środku. No oczywiście w momencie, kiedy zbliżymy się za bardzo do, do krawędzi, to niestety ten nasz obiekt, obiekt magnifier, on nam wychodzi poza to nasze zdjęcie, więc chcielibyśmy tak naprawdę zrobić, że jeżeli zbliżamy się już do krawędzi, to myszka może się ruszać dalej w kierunku krawędzi, natomiast sam obiekt magnifier zostanie w tej samej pozycji. Tutaj musimy zrobić kilka warunków, czyli sprawdźmy sobie najpierw, czy X wyszedł poza zakres. Dodamy sobie całą szerokość naszego obiektu magnifier i sprawdzimy, czy jest większa od całego photo size. Jeśli tak, to chcielibyśmy, aby x równało się photo size minus mag size. Czyli tak naprawdę było najbardziej, jak to możliwe, przesunięte w tej osi do krawędzi. Zobaczmy efekt. Jak widzimy, gdy zbliżamy się do prawej krawędzi, to już poza nią nie wyjdziemy. No i oczywiście w momencie, gdy opuścimy nasze photo, to ten element nam zniknie. Więc tak naprawdę musimy zrobić jeszcze tylko analogiczne warunki dla pozostałych krawędzi i tak naprawdę poruszanie naszą lupą będzie zakończone. To photo size i max size możemy sobie zamknąć w zmiennej, bo to się nam przyda. Mm, nazwijmy to sobie max position na przykład.
No i chcielibyśmy, aby x równało się max position. Jeśli y plus max size jest większy niż photo size, to y równa się max position. No i jeśli x jest mniejsze od zera, czyli tak naprawdę z lewej strony wychodzi nam poza zakres, to chcielibyśmy je po prostu wyzerować. Analogicznie wyzerujemy też wartość y. Zobaczmy efekt. No i jak widzimy, przy poruszaniu naszą myszką po tym obszarze już nie możemy wysunąć tego obiektu poza nasze photo. No oczywiście naszą lupę możemy już poruszać, natomiast zdjęcie po prawej, które jest tym przybliżonym zdjęciem, ono się nam nie przesuwa do, analogicznie do tego, gdzie wskazujemy naszym kursorem. Więc zanim dopiszemy sobie tutaj odpowiedni fragment kodu, aby to zrealizować, to może sprawmy, aby ten podgląd przybliżony był widoczny tylko w momencie, kiedy najechaliśmy na nasze zdjęcie. Więc tak naprawdę usuniemy sobie z naszego markupu naszego diva o klasie zoom i stworzymy sobie funkcję create zoomed photo na przykład. Ustawimy, że wyżej zdefiniowany zoom to będzie nowy div o klasie zoom i dodamy go sobie od razu do naszego body. Analogicznie stworzymy sobie var remove zoomed photo. To będzie funkcja. I sprawdzamy, jeśli zoom, to document body remove child zoom. No i tak naprawdę wyzerujmy sobie tego zoom do nula. Tutaj też oczywiście musimy sobie nasze mag wyzerować do nula. Tak naprawdę te create zoomed photo i remove zoomed photo możemy dodać oczywiście do naszych funkcji mouse enter i mouse leave. Create zoomed photo oraz remove zoomed photo. Ok, zapisujemy, zobaczmy, co się stanie. Tak naprawdę, kiedy poruszamy się po naszym zdjęciu, to jego przybliżony ekwiwalent też jest już widoczny. Więc pozostało nam tak naprawdę tylko zmieniać background position na naszym przybliżonym zdjęciu w zależności od tego, gdzie znajdujemy się myszką na naszym głównym divie photo. Więc w naszym onMouseMove dodamy sobie taką linijkę.
że zoom style background position i tutaj podamy sobie x pomnożonego razy dwa, jako że nasz background size jest większy na tym elemencie dwukrotnie. Czyli tak naprawdę mamy skalę dwa w stosunku do naszego oryginalnego photo. No i oczywiście dopisujemy pikseli oraz y razy dwa pikseli. No oczywiście musimy tu sobie wstawić w spację, ponieważ tutaj załóżmy, że byłoby sto pikseli. Aby wskazać pozycję Y, to musimy podać spację i dopiero kolejne, załóżmy sto pikseli. Zapisujemy, sprawdzamy. No i jak widzimy, to nie do końca działa tak, jakbyśmy się tego spodziewali, ponieważ background position ma w pewnym sensie odwróconą oś, można powiedzieć. Musimy po prostu wstawić sobie tutaj minusiki i jak widzimy, nasze zdjęcie przybliża się tam, gdzie poruszamy naszą myszką. Możemy jeszcze szybciutko dodać na naszym photo jakiś margin right, załóżmy dwadzieścia pikseli i jak widzimy, możemy sobie przybliżać nasze zdjęcie. To jest zdjęcie Damiana z tegorocznych Warszawskich Dni Informatyki. Dajcie znać, czy byliście na tym wydarzeniu. I jak widzimy, stworzenie takiego przykładu jest koncepcyjnie bardzo proste. Nie wymaga też tak naprawdę wiele wysiłku, jeśli chodzi o implementację. Oczywiście ten przykład moglibyśmy dalej rozszerzać, na przykład dodając możliwość podglądania innych zdjęć, czy tak naprawdę sprawienie, aby ten kod był bardziej uniwersalny. Jeżeli będziecie zainteresowani takim zagadnieniem, koniecznie dajcie nam znać w komentarzu. Jeszcze jedna ważna informacja. Niedawno ruszyliśmy ze sklepem internetowym, gdzie możecie zakupić przeprowadzone przez nas webinary. Możecie odwiedzić go klikając w odnośnik widoczny po lewej stronie ekranu. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Co już? Już. Ja ziewam. Dobra.